Żadnych rewolucji, rozwinięcie fundamentów oryginału, lekkie i momentami może nawet niewystarczające usprawnienia sprawiające, że całe doświadczenie jest nieco wygodniejsze. No i ładniejsza oprawa. To właśnie Stalker dwa. I fantastycznie, bo tego właśnie oczekiwałem. Dlaczego? Bo nie ma innych gier, które są takie jak Stalkery. Dlatego więcej tego samego, tylko trochę lepiej, przyjmuję po prostu z radością. Aha, i ważny disclaimer na początku. W tym materiale skupiam się na rozgrywce, klimacie i swoich przeżyciach, nie na bugach. No bo tak, Stalker dwa ma bugi, co za szok, co za niespodzianka, prawda? Bugów też się spodziewałem. Najbardziej wkurzające są błędy związane z dźwiękiem, na przykład wyciszające odgłosy broni, no i bug, który wyłączał cały interfejs, w tym napisy. Raz miałem też sytuację z wrogimi żołnierzami spawnującymi się podczas walki na moich oczach. Błędy się więc zdarzają, a i optymalizacja gry pozostawia trochę do życzenia. Nie kupowałbym jej raczej, gdyby mój P C nie przewyższał nieco rekomendowanych wymagań, ale hej, pamiętajcie, że zawsze możecie przetestować performance dzięki Game Passowi. Wracając jednak do sedna, kiedy parę miesięcy temu grałem w darmowe Stalker Anomaly, przypomniałem sobie, za co cenię tę serię. Co prawda hardkorowe Anomaly jest trudniejsze i bardziej survivalowe niż oryginalne gry, ale nadal zaoferowało mi to, co mnie do Stalkera zawsze przyciągało, czyli eksplorację zony. Bo widzicie, Stalker to dla mnie nie fabuła, nie postacie, a po prostu bycie tytułowym Stalkerem. Jestem w zonie i muszę sobie radzić, muszę kombinować, jak zdobyć pieniądze, jak zdobyć lepszy sprzęt, jak dotrzeć za każdym razem z każdą kolejną wyprawą coraz dalej i dalej, by mieć szansę zdobycia coraz bardziej zaawansowanych przedmiotów. I po odpaleniu Stalkera dwa, po krótkim prologu, praktycznie od razu poczułem się jak w domu. Znowu jestem Stalkerem w zonie. Wszystko dookoła jest ładniejsze, lepiej brzmi, pogoda i anomalie bardziej imponują wizualnie, ale całość sprowadza się dla mnie do tego, że mogę poznać zonę od nowa. Bo trochę się zmieniła przez te dwadzieścia lat od wydarzeń z trylogii. Spędziłem z drugim Stalkerem dopiero jakieś trzynaście czternaście godzin łącznie z tym, co ograłem na Twitchu i myślę, że twórcom udało się stworzyć coś, co zadowoli fanów. Ciekaw jestem reakcji graczy, którzy nigdy w Stalkery nie grali, bo pod wieloma względami sequel jest grą mało nowoczesną. Weźmy na przykład to, jak działa szybka podróż. Po pierwsze, odblokowujemy ją tak naprawdę dopiero po paru godzinach, gdy dotrzemy do drugiej lokacji, a tak naprawdę do obozu w drugiej lokacji. No i działa ona tak, że możemy zapłacić przewodnikowi, żeby przenieść się do innego obozu, w innej strefie zony. Kosztuje to sporo, szczególnie na początku rozgrywki. No i nie jest to typowa szybka podróż, do której jesteśmy przyzwyczajeni, czyli taka, która polega na otworzeniu mapy po prostu i przeniesieniu się do wybranego miejsca. Dla niektórych może być to za mało, ale kto wie, w przyszłości pewnie pojawią się mody, które wprowadzą bardziej typową, szybką podróż. Dla mnie brak opcji fast travela zawsze był sednem stalkerowego doświadczenia.
W końcu, jak mówiłem wcześniej, najważniejsze jest tu dla mnie bycie stalkerem i maksymalne wczucie się w trudy stalkerowania na terytorium zony. Więc tutaj nawet dotarcie do wyznaczonego sobie celu oddalonego dwa kilometry stanowi spore wyzwanie i wymaga planowania. A coś jeszcze przecież na pewno wydarzy się po drodze. Pewnych rzeczy zaplanować nie można. Prawdziwy stalker musi umieć się adaptować i dostosować do sytuacji i do zagrożeń. Główna fabuła związana z pewnym wydarzeniem z życia Skifa, głównego bohatera, dobrze prowadzi nas przez świat do kolejnych lokacji, N P C-ów, a z kolei zadania poboczne są szansą na bardziej konkretne poznanie poszczególnych obszarów zony, która tak swoją drogą nie jest takim zwyczajnym, otwartym światem. Wiecie, teoretycznie nie ma tu loadingów, gdy przechodzimy z jednego obszaru do drugiego, ale często przejście jest tylko jedno albo dwa, bo reszta może być po prostu zabudowana czy zablokowana. Albo na drodze stanie nam toksyczna rzeka, przez którą przecież nie przejdziemy. To nie Death Stranding i nie wybudujemy sobie prowizorycznego mostu. Taka struktura świata pasowała jednak do oryginału i tu nadal się sprawdza. Zona to różne lokacje i różne frakcje, różne zasady panujące w różnych jej częściach. Pierwszy obszar jest w miarę ogarnięty i bezpieczny w porównaniu nawet z drugim, wysypiskiem, do którego wiedzie nas fabuła. Tam na porządku dziennym są ataki bandytów czy silniejszych mutantów. Często trzeba ratować się ucieczką. Albo niekoniecznie, kiedy okaże się, że mutant postanowi zająć się akurat bandytami, którzy w innym wypadku zaczęliby do nas strzelać, bo ten cały świat żyje podobnie jak w starych stalkerach. Wiele postaci po prostu funkcjonuje sobie niezależnie od nas. Patrolują jakiś teren, polują na innych N P C-ów albo odpierają ataki potworów. Zawsze było to dla mnie niezwykle wciągające w Stalkerze, te sytuacje, kiedy po prostu idę sobie do celu, ale nagle słyszę strzały. I nigdy do końca nie mogę być pewien, co tam niedaleko akurat się dzieje. Czy podejść i sprawdzić? Może zgarnę potem z tego dobry łup. A może lepiej się nie narażać, bo ktokolwiek wyjdzie cało z takiego starcia, którego nawet nie widzę, zanim się nie udam na miejsce, może ten, kto przetrwa, zaatakuje też mnie. Z tego całego systemu żyjącego świata wychodzą czasem śmieszne sytuacje, tak jak w oryginale. Na przykład bandyci zaatakowani przez żołnierzy po walce po prostu wracają do budynku i stoją sobie w chatce jak gdyby nigdy nic, podczas gdy pod ich stopami leżą ciała ich towarzyszy, których możemy na ich oczach ograbić z kiełbasy, chleba, wódki czy pocisków, ale to po prostu taki specyficzny urok i raczej coś nie do uniknięcia. Wracając do tego, że Stalker dwa nie jest nowoczesny, nie zmieniono tutaj systemu progresji. Dzięki Bogu oczywiście, bo szczerze, bałem się trochę jakiś czas temu, że może twórcy wprowadzą jakiś system skilli, talentów czy doświadczenia. No wiecie, żeby współczesny odbiorca poczuł się bardziej komfortowo i w ogóle. Nic z tych rzeczy. Nie zdobywamy tu punktów doświadczenia. Zdobywamy po prostu lepszy sprzęt i to jest świetne. Cały czas jesteśmy tym samym słabym człowieczkiem, stajemy się tylko bardziej doświadczeni jako postać, jako gracz też, wiemy jak reagować w różnych sytuacjach i dysponujemy coraz potężniejszą bronią. Ulepszamy inne pukawki, pancerz, zdobywamy też rzecz jasna artefakty, które mogą nam dać jakieś buffy i przy okazji często też w jakiś sposób nam zaszkodzić. Działa to wszystko tak jak kiedyś.
Zona się zmieniła i oglądanie znanych lokacji, które wyglądają trochę inaczej, to świetne przeżycie. O wow, pamiętam, byłem tutaj. Nieraz powiecie sobie w myślach coś takiego. Świat wygląda naprawdę ładnie, szczególnie gdy wzmaga się burza albo gdy zaczyna się emisja. To śmiertelnie niebezpieczny, powiedzmy, stan pogodowy, ale więcej o nim dowiecie się po prostu grając. Co poza tym? Strzelanie naprawdę sprawia satysfakcję. Wróg bez hełmu ginie od jednej kulki w głowę nawet na normalu. Mutanty nadal są momentami frustrująco zbyt wytrzymałe jak na mój gust. Trafiamy na śmieszne bugi związane z fizyką i animacjami, nadal rzucamy śrubami w anomalie, nadal pijemy wódkę, żeby zmniejszać efekty promieniowania i nadal po prostu jesteśmy w wielkiej, ponurej, na swój sposób pięknej postapokaliptycznej piaskownicy. Mi to wystarczy, ale czy wszystkim? Zobaczymy. To nie jest recenzja, bo jak mówiłem, za mną dopiero niecała połowa gry, nie skupiam się też tutaj na kwestiach technicznych. Chodzi mi tylko o to, że byłem nastawiony na więcej tego samego w ładniejszym opakowaniu i dokładnie to otrzymałem, z ciekawszymi sidequestami na dodatek. Stalker dwa raczej moją grą roku nie będzie, ale kurczę, jak dobrze znowu być Stalkerem w zonie.